Witam ponownie w Vermintide dwa i ze mną jest Reiper,
Witam.
Uter, jak i Hunky, który się nam zagubił chyba w trakcie. Ale jeśli chodzi o te skrzynki, to zostałem poinformowany między odcinkami, iż nie opłaca mi się otwierać skrzynek teraz, które mają maksymalną moc bohatera trzysta. I lepiej je zachować, jak już będę miał takową, ze względu na lepszy loot. To jest jedna rzecz. I druga, zostałem już ostrzeżony, że następna misja Halescourge jest misją z bossem, tak?
Tak.
No.
O, ja już... E, pytanie, bo teoretycznie mogę już na weteranie. Czy przełączyć stopień trudności na weterana, czy zostajemy sobie grzecznie, ładnie na rekrucie?
Weterana przełącz. Będzie lepiej dla nas
Weteran,
No,
wszystkich.
weteran.
no dobrze. Zaczynamy.
So dour! Think of the songs they'll sing. Oh, five some ball there. Because this is not the end. I fear more is coming. We'll handle that business too, Grimgy. And besides,
We've trouble in Elmgard. Our old acquaintance Burblespew Halescourge has started to summon a plague mist large enough to cloak the whole town. Good for the Northlanders, bad for the rest of us. There's a guildsman's lift that'll get you close to where he's playing silly buggers. Change the weather foreshowing by ending that thieving lard gut by any means necessary.
Dobrze, jakieś porady na tą misję i na wyższy poziom trudności?
Przeżyć.
Tak.
Oh, thank you.
Nie mamy leczenia na początku. Nie mamy mikstur leczących na dzień dobry.
Oh, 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 oh. Ej.
Zabijaj i nie daj się zabić. Prosta zasada.
Dokładnie.
Jako krasnolud powiem, nie słuchaj elfa.
Is it... <laughs> Czyli mam
Czy, czy...
Jako człowiek powiem, jako człowiek powiem, nie słuchaj krasnoluda.
się dawać zabić? Ale krasnoludy są przecież częścią przymierza.
I elfa.
Nie, krasnoludowi chodziło o to, żebyś umierał i nie dał innym umierać.
Tak, ale... Nie, inaczej.
Masz nasz...
Powiem tyle.
<laughs> Nie, masz palić wrogów.
Zacytuję... Dobrze, ale zacytuję taki tekst z Wiedźmina pierwszego. Nieważne, że, nieważne, że on jest tym, tak, jest częścią przymierza. Pamiętaj, to nie ludź. Brodę mu ogolimy i chyba mi wywaliło grę, wiesz?
Że co?
Znowu.
Masz. Masz za to. Za ogolenie mi brody.
Tak, wywaliło. Ej, nie wiem, co jest nie tak. Nie wiem, co jest nie tak z tym laptopem.
Za dużo porno.
Nie, nie, pa,
<laughs>
Nie.
padł, yy, padł motyw ogolenia brody krasnoluda, dlatego go wybiło.
Dobra.
Ale nie. No musicie...
Spróbuj się dołączyć.
Nie wiem, czy to ma sens w ogóle, bo jak mnie wywala po kilku minutach tego, ja spróbuję może grę zrest-, znaczy laptopa zresetować.
Okej.
Ewentualnie, czekaj, uruchomię go jako ten administrator.
Hmm. Dobrze. O, poty, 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 poty. Poty. Macie. Pijcie póki ciepłe.
Tu macie obrazek.
Ein moment. Kaj, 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 kaj. Biegnę, biegnę, biegnę. Właśnie. Grając jeszcze jedną... Gdzie to jest, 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 gdzie to jest? A, jest, widzę.
Słyszałem hordy głos.
Grając jeszcze w luźną grę, szukaliśmy obrazów i zdobyłem jeden. I przyznam szczerze, ten był brzydki. Jak większość obrazów mi się tu podobała, i to strasznie, to ten z prawego posterunku jest taki mech.
Trying to prove something! She's butchering more than usual!
Where is the lifting platform?
Okej. Co to jest za odgłos?
Coś wielkiego. Leci!
Gdzie?
Na prosto.
<gasps> Jakiś ty piękny!
Mówisz tak o każdym dużym przeciwniku.
Ale popatrz na ten szczegół! On mnie złapał! On mnie złapał! Ho, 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 ho. On mnie zjadł!
Za Dydola? Za Dydola się złapał.
On mnie zjadł i mną jeszcze rzucił! O! Ale serio, ty, tak, wiem, że mówię to o każdym dużym przeciwniku, ale wiesz, jak oni są pięknie zrobieni jeszcze w tych ekstremalnych ustawieniach graficznych, to jest po prostu piękne.
Do ciasnego pomieszczenia, bo tak, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
<laughs>
Mówię ci, mm.
Dołączam!
Brawo!
It's the only language
Chwileczkę, to zaczekajcie.
Widzisz, ja potrafię.
Zaczekajcie z tą kością.
Ja potrafię. No właśnie, bo inaczej mnie zaliczy. Prawdopodobnie, więc...
Nie trafiłem dwóch specjalnych umiejętności na nim. Tak więc w sensie
Brawo ty.
O!
jakiś źle.
Ale no popatrzcie tylko na to.
W sensie
Wow.
Jest obiad.
No, ja bym powiedział taki nurglo-infekcyjny, więc...
Co to były za dźwięki?
Um...
Jest.
O, uruchomiłem jako admin i mam jeszcze plus dziesięć F P S-ów, świetnie.
Okej, podniosłem.
Jak teraz mnie wywali, to niestety, ale już będę musiał odpaść, nie? Bo nie wiem pojęcia, co to będzie.
Spokojnie, na następną nagrywkę cię weźmiemy.
Feel the winds writhing, Blightstormer.
Okej. No to w dół, panie i panowie.
Lurking mayflies.
Trzeba się dobrze ustawić i zaraz ich zaskoczymy.
Nie, ja to biorę, ja to biorę.
Nie, ja.
Co?
Ja to biorę.
Co?
Chodź, ustaw się gdzieś tutaj i zaraz zobaczysz, jak tutaj się załatwia początek.
To
Dokładnie.
A ty, elfie, nie strzelaj.
znaczy? Nie rozumiem, o co chodzi?
Patrz, patrz, na dół, patrz. Widzisz?
O mój Boże.
Widzisz?
Rzucił pierwszy.
<laughs> Jakie to było radosne. Ała, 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 ała.
A nie mam, nie mam amunicji. E, widział ktoś ammo może?
E, nie?
Na górze był ammo box, więc...
U góry była.
Aha. Ale tu będzie za niedługo.
Super!
Tu masz ammo.
Gdzie, gdzie? Ammo, ammo, ammo.
Co to za wejście?
Zobaczymy.
Zaraz tu coś może być?
Nie wiem.
Koronawirus.
Koboldowirus.
Poty. Tutaj stoimy.
Rany, jak wy macie szybki atak.
O, uwaga, lecą z tyłu.
Widzę.
Wlatuje.
Uuu! Tego się nie spodziewałem.
Au!
One eye.
Nie, wywali mnie. Nie wiem, co jest w tym, w tym. Nie mam pojęcia. Sorry chłopaki, ale nie dam rady. Nie wiem, co jest z tym laptopem i już mnie to zaczyna denerwować. To ja niestety, to ja niestety odpadam.
O.
Sorki chłopaki, ale niestety odpadam.
Wow, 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 co to za zielone?
Na razie.
O, to jest ten wir taki.
Dobrze, to ty sobie zerknij, co tam masz.
Wyszedł z Discorda.
Oh no.
Może całkiem restartuje wszystko. Ale przynajmniej mamy Krubera w drużynie.
Um.
Co to to?
Jakie tu wojд... O! Jakie tu są widoki.
Roland! I'm losing blood!
Patch yourself up, Saren. You shouldn't fret about this weave of yours, Fatelki.
Tu jest Tom.
Walls and sturdy arms.
Gdzie, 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 gdzie? Ja go będę mógł zabrać, tylko sobie chlej, chlejnę.
Survive.
Troszkę. Jeszcze kawałek? No. Zabrany.
Someone drag me up, will you?
Serio?
To tylko mały bot.
How do you think we'll do without you, Marcus?
That's a gas rat.
Wow.
Leech incoming!
Dobrze, gdzie teraz?
Na wprost.
Jak w mordę strzelił. Dobrze.
Potion over here!
Ja tam widzę jakieś niebieskie potki.
Hide.
Eee, bomba.
There's a bomb here.
Eee, chodźcie tutaj.
Gas! Hold your breath!
Macie tam poty, wyleczcie się i... Uleczcie Krubera. To jest bot, ale...
Chop 'em to bloody pieces!
Ale lepiej, żeby po prostu jakoś żył.
You've looked better, Kruber. Well, isn't that a delight? A Blightstormer just for us waiting nearby.
Dobrze, gdzie teraz? W dół?
No.
Wow! Ten budynek! O, jak on pięknie upada! O, nie upadł całkiem. Szkoda.
Słyszę oddział?
Tak, ja nawet widzę.
Tu jest Grim.
Chwileczkę, chwileczkę, bo tu mamy coś... Jest! Zdechło mu się. Wow. Gdzie, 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 gdzie? Gdzie widzisz Grim?
Are you hurt, Marcus? Or simply
Ości elfie. Gdzie ty jesteś?
Na dole.
Żartujesz sobie. Chwileczkę. Jak tu się schodzi?
Kurczę, subskrybent mnie dopadł.
Um, um, um.
Leech! Don't be a victim, Mayflies!
Tak, wiem.
Okej. To mamy jeden.
Martwego krasnoluda. Teraz będę całkiem martwy.
Um,
Nie mam auto namierzających strzał niestety.
Nie, no spoko. Poczekam, aż mnie uratujecie.
dobra. Trochę niefortunnie się tu zrobiło.
Nie zawsze subskrybenci dopadają.
Ja jeszcze widzę jednego suba. E, te tymczasowe punkty życia, zabicie paru przeciwników to idą masowo. Ja już mam pełne życie.
Hush! Hear a gutter runner. Blightstorm is near, Mayflies. Yeah! Off me, Griffin!
Czuję się dumny, uratowałem elfiątko. O! Widzę, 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 widzę. Gdzieś tam odciągnęli naszego drogiego eh, piwo żłopa. Trochę daleko.
Na górze jest Tom.
Gdzie?
Crude shot, but crude shot than none.
E, bierzesz?
Wezmę.
Hold on, Mayflies.
Okej.
I'm going to drink.
Hu, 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 hu. Ale też strasznie szybko schodzi to tymczasowe życie. Dobra, jest tu coś? Co to za odgłos?
Troll.
No, chyba sobie żartujesz.
No, it's only a troll Could be worse.
Nie wchodź w jego żygi.
Dobrze, ja wam pozwolę zabić tamtego wielkiego, a ja się zajmę tą <laughs> hordą pomniejszych.
It's Puky.
Come backstabber! Face me blade to blade!
Au!
Off me! Fire. You mean
Okej.
Fly through!
Witamy po, w, ponownie pośród żyjących. Au, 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 au.
Byłem właśnie kulturalnie porwany.
Au.
Dru- drugi Grim jest na górze. Popatrzcie tam, gdzie jest drabina. Tam trzeba zestrzelić.
Gdzie, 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 gdzie?
Tam, tam na górze, tam, tam gdzie strzelam. Tam trzeba strzelić w ten. <clears throat> Na drabinę i...
No nie z tej odległości.
O.
Bierzesz?
Ja już mam Grima.
On już nie mogę.
Okej, to ja biorę.
Lucky bounce.
Mam jeden hapsa. Turururu.
<laughs> Zawsze to coś. Jakbyś nie miał żadnego, to byłby problem.
It's small, filthy, and noisy. Ha! Just like a dwarf.
<laughs> O, dobre.
May this potion cure more than it causes.
A, ja nie mogę mieć tych potów. Dobra. Coś tu cicho strasznie.
Cisza przed burzą.
Czy ja tam słyszałem... Nie, to nie był...
I hear the pale queen. Leech! I hear it.
Bo ci futro spalę.
Mayflies.
Dobrze, gdzie teraz?
Ale i naprzód. A możemy tu stanąć na chwilę.
Okej. Jak rozumiem, horda. Z...
Tak.
No chodź, hordzik.
Angry for my fires, assassin!
No.
Eee, żabójca od mojej strony.
Spoko, ja wiem, w kogo trafi.
Wait Another one!
Hehe, zginął.
Me, or does Kerillian seem a little crazy? I take out my frustrations where I can, wizard, and since there'll be uproar if I shoot one of you.
No, przyznam szczerze, to już jest jakiś... jakaś liczba. Podoba mi się ta horda. Znaczy, z wyższymi poziomami trudności jest ta horda coraz większa? Czy po prostu to jest...
Znaczy, tak, na czempiony będzie troszkę większa, na legendzie jest... Po prostu są mocniejsze te stworki.
Aha.
I czasami dłużej trwają.
Dobrze, co teraz?
Idziemy dalej.
Gdzie, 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 gdzie?
Przy ścianie.
Już? Mine! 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 Gdzie jest mine?
Martwy.
A coś dał?
Mhm. To, co właśnie używam.
A co użyłaś?
Apteczka.
Łe. Ja myślałem, że coś przydatnego, a jakieś tam apteczki. E, mu, m, zaraz. E, to, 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 to nie. Dobrze.
Stand back! It's going to explode!
Do tego bossa trzeba dużo strzelać.
E, to znaczy już...
Z mili też można go klepać.
Już ten boss będzie?
Nie, za chwilę będzie. No, to jest krótka mapa.
Ale my, ma, my mamy nie... Tfu, nie, my jeszcze nie mamy e, tej, e, trzeciego chyba skrawka dzieła sztuki.
Może przeoczony.
No.
No, możliwe, że gdzieś go zostawiliśmy.
O, chyba ja wszedłem na arenę. Chyba, chyba wszedłem na arenę. <clears throat>
Mówisz strzelać w bossa, no to będzie ciężko. Ja nie jestem od strzelania.
Póki co jest nieśmiertelny, to poczekajcie, aż się teleportuje na środek. Dopiero wtedy do niego się strzela.
Jakiś ty dopracowany.
A, i on ma taki atak, że uderzy cię nieważne co, więc najlepiej stać za jakąś ścianą. Robi kopii siebie z flegmy, więc...
Ale mi zlazło pięknie.
Ja mu w ogóle zadaję jakieś obrażenia? Gdzie on jest? Gdzie on jest? A, jest.
On się tak szybko teleportuje czasami. No zanim ja do niego dolecę, to trzy lata miną.
Ła! Fuj, fuj, fuj.
Au! Wow.
Wiedziałem wiru cień.
Tak, to nie było w planach. Gdzie on znikł?
To jest taki denerwujący rodzaj przeciwnika.
Tutaj u góry. Au! Trafiłem w niego? Chyba trafiłem. Nie! Auć. Myślałem, że się uda. Przyznam. E, ja chyba umrę w następnym ataku.
I kostki dwie na, na środku.
E, to teraz tak, mam pytanie. Czy to, że mój świat jest bardzo, bardzo rozjaśniony, to oznacza, że ja w następnym ataku ginę?
Nie, jeszcze musicie spaść ten dwie.
Jeżeli jest szary, to tak.
No.
Masz, nie wiem czy ty masz, nie wiem czy to masz z moda czy z czegoś, ale jak popatrzysz na swój portret, to tam powinieneś mieć czaszkę. Obok niego, obok życia.
Jeszcze nie mam.
To może mam to z moda, bo ja mam u ciebie czaszkę, więc... <laughs>
Aha. To ja może tak zostanę sobie z tyłu.
To zginiesz.
O, widzę, widzę, widzę życie.
The weave calls me back. Still hanging on, Kerillian.
I zwycięstwo. Przyznam, ten boss był irytujący. To, że on ganiał po całej lokacji, a to był Nurglita. To powinno być wielkie, no, stać w miejscu i najlepiej łaskawie dać się ubić pół godziny. Dziesiąty, czyli nowa zdolność. Punkt talentu, dokładnie.
Talent.
Odblokowaniu skrzynię. To teraz będę mądry i nie będę otwierał akurat tych skrzyń, tylko tą, którą dostanę teraz, bo najprawdopodobniej będzie tylko do setki.
Nie, to powinno być chyba do trzystu z weterana.
Tak?
Kufer generała. Dobra, zobaczmy. Ha! Serio. Mam więcej zabitych dystansowo niż elf. Hmm. Śmierdzi mi to oszustwem. Trafienia w głowę, ratunki.
Obrażenia zadane potworom wystarczy zobaczyć. Elfowi zadane obrażenia.
Eee, <laughs> Okej, okej, nie było pytania. Połowę. A, właśnie, chyba jakieś wyzwanie ukończyłem.
Just another glorious day in the Reikland.
Dokładnie. A, drużynowo następną liczbę potworów. pięć szylingów, hura. Oraz... Oraz... Ukończyliśmy pierwszy akt Helmgartu. Tyle. Cóż więc. I ta, też, kufer generała też jest do trzystu mocy. Otwierać go, czy raczej... Hmm.
No, możesz go otworzyć, nic nie stracisz.
Dobra.
Zostawiaj sobie tylko ten...
Te złote skrzynie zostawiać sobie na koniec. Jak będę miał trzydziesty piąty poziom.
Tak jest. Znaczy, możesz sobie otwierać jak chcesz, ale ja bym zostawił póki co.
Uuu.
Otwieraj tylko skrzynki i zostajesz z tego.
O.
<clears throat> Zakończenie poziomu.
Powiem to tak, trochę bardziej parszywe rzeczy. Chociaż... Jedno. Więcej mocy przeciwko chaotycznym przeciwnikom. Hmm. Może być.
And that'll be.
Dobrze. Czyli złote skrzynki zostawiamy na wielkie otwieranie trzydziestego piątego poziomu. <laughs> Dobrze. Pozostaje mi więc bardzo podziękować za oglądanie. Jeśli materiał się spodobał, poprosiłbym zostawić lajka. Jeśli macie jakieś pytania bądź sugestie, z radością przeczytam je wszystkie w komentarzu. Raz jeszcze dziękuję wszystkim za oglądanie, życzę miłego dnia, jak i do zobaczenia.